Cześć, mamy tutaj uzasadnić, że liczb trzycyfrowych podzielnych przez 5 jest mniej niż 200. No to teraz patrzymy sobie na liczby trzycyfrowe, ustawiamy sobie, mamy tutaj trzy cyfry. I teraz liczba podzielna przez 5, no to wiadomo, że musi mieć tę ostatnią cyfrę tutaj 0 lub 5, czyli mamy dwie możliwości. Teraz ta środkowa liczba może być dowolna, prawda? Czyli mamy 10 możliwości, a ta pierwsza liczba, no to pierwsza cyfra może być każda oprócz 0, czyli mamy 9 możliwości, czyli nasz wynik to będzie 9 razy 10 razy 2, czyli 180. A teraz, no to widzimy, to jest poniżej 200, prawda? Teraz mamy uzasadnić, że jest ponad 2000 liczb pięciocyfrowych podzielnych przez 5, w których zapisie mogą występować liczby 0, 1, 2, 3, 4, 5. No to teraz mamy pięciocyfrową liczbę. I znowu tutaj może być na końcu 0 albo 5, bo ma być podzielna przez 5, czyli mamy dwie możliwości. Tutaj w sumie tych cyfr do wykorzystania mamy 6, czyli tutaj będziemy mieli 6 do wykorzystania, 6, 6 i tutaj na pierwszym miejscu nie może wystąpić 0, czyli mamy 5 możliwości, czyli mamy 5 razy 6 razy 6 razy 6 razy 2 i tu wychodzi 2160. No i widzimy, że to jest większe od 2000.